Proszę Państwa, zaczynamy odliczanie do startu wózkarzy od 10 i potem na gwizdek pana doradcy prezydenta do spraw sportu, pana Zbigniewa Korzeniowskiego ruszamy. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wystartowali wózkarze, brawa dla tych najwytrwalszych, na tych najznakomitszych, którzy ruszają na trasę 42 km i 195 metrów. Ich przywitamy tu jako pierwszych, ale ponad godzinę na pewno zabierze im zmaganie się z maratońskim dystansem. A już za chwilę start biegu głównego. Proszę Państwa, już za moment start biegu głównego 31. Wrocław Maratonu. Bractwo Kurkowe gotowe. Złożyło także meldunek. Pistolet gotowy, to pistolet skałkowy, z którego wystrzału dokona pani Małgorzata Czerwińska, dyrektor regionu bankowości detalicznej PKO Banku Polskiego, zatem naszego głównego sponsora. Pistolet gotowy. Odliczamy od 10. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I ruszyli zawodnicy na trasę. Wystrzał znakomity, fantastyczny. Pisk w uszach. Nic nie słyszymy, ale to teraz nie jest najważniejsze. Proszę Państwa, prawie 4000 zawodniczek i zawodników rusza na morderczy dystans. To 42 km i 195 metrów. To jest dystans, w którym oni dzisiaj będą chcieli się zmierzyć. Jedni walczą o zwycięstwo, inni o jak najlepszy rezultat. Jeszcze inni po prostu o pokonanie siebie. O to, żeby udowodnić sobie, że są w stanie pokonać maratoński dystans. 42 km, 195 metrów.
Proszę Państwa, Orkiestra Dęta Komendy Wojewódzkiej Policji pod batutą aspiranta sztabowego Marcina Świrskiego przygrywa startującym maratończykom. Wielkie brawa! Naprawdę zachęcam do tego, żebyśmy ich pożegnali ogromnymi brawami i będziemy oczywiście tutaj na nich czekać, bez względu na to, czy przybiegną w 2 godziny 15 minut, czy też pokonanie tego dystansu zajmie im 6 godzin. Znakomicie przygotowani, zmotywowani, świetni, czekający na ten moment, czekający na to, żeby wystartować w 31. Wrocław Maratonie. Przypomnę, że to też 12. Mistrzostwa Nauczycieli, że to też drugie Mistrzostwa Polski Solidarności w Maratonie, a oni ruszają na tę niesamowitą trasę 42 km i 195 metrów. Brawa, brawa i jeszcze raz brawa. Ważne jest to, żebyśmy dodali otuchy tym zawodnikom. Może niektórzy z nich startują po raz pierwszy. Może niektórzy z nich już byli tu nie raz i nie dwa. Wiemy, że jest trzech zawodników, którzy startowali we wszystkich 31 wrocławskich maratonach. Oczywiście ruszają biegacze, maratończycy, uczestnicy biegu rodzinnego zostają jak na razie jeszcze w alejce przy stadionie lekkoatletycznym. Po przebiegnięciu kolumny startu biegu maratońskiego przeprowadzimy Państwa do Alei Głównej. I tam już nastąpi Państwa start, ale to dopiero o godzinie 9:15. Proszę Państwa, prawie 4000 zawodników rusza na trasę 42 km i 195 metrów. Brawami ich żegnamy. Żegna ich także tutaj Orkiestra Dęta Komendy Wojewódzkiej Policji pod batutą aspiranta sztabowego Marcina Świrskiego. I zapewniamy, że będziemy na Was czekać, że będziemy tutaj oczekiwać Was na mecie i będziemy Was dopingować i Wam dopingować na całej trasie maratonu.
Proszę Państwa, na ten moment czekaliśmy. Pogoda, jaką zamówiliśmy dzisiaj, wymarzona, idealna dla biegaczy. Mamy zapewnienie, że dzisiaj nie będzie we Wrocławiu padać, że tutaj ta pogoda się utrzyma do godziny 15 co najmniej, potem niech się dzieje co chce. A teraz oni ruszają, kolejni zawodnicy na trasę, to 42 km, 195 metrów, to morderczy dystans. Wydaje się, że nie do pokonania, a jednak oni wszyscy dzisiaj pokażą nam, że można to zrobić. Wrocławscy futboliści amerykańscy, zawodnicy Devils Wrocław także są dzisiaj na linii startu. Tu też dopingują. Uczestnicy drużyny Szpiku ruszają na trasę maratonu. Pięknie ich podziękujmy im za ten start. Będziemy ich pozdrawiać efektownie przebrani, także zawodnicy na linii startu. Niektórzy już na trasie, dla innych dystans dopiero się zaczyna. Ale spokojnie, wszyscy będą mieli mierzony czas według tej chwili, w której przekroczą linię startu. Cały czas ciągnie nam się ta kolumna maratońska. Jeszcze nie wszyscy zawodnicy wystartowali. Tych ostatnich pożegnajmy wielkimi brawami. Jeszcze raz wielkie brawa. Ruszają na trasę. 42 km, 195 metrów.
Widziałem, ale
To mała awaria, zaraz uda się ją naprawić i trzeba zmierzyć się z dystansem. Brawa także dla zawodników, którzy mają dziś trudności z poruszaniem, ale oni też startują.
I jeszcze mamy kolejnych zawodników na trasie. Jeszcze teraz przekraczają linię startu. Futboliści Giants Wrocław. Także oni meldują nam się tu na linii startu. Ogromne brawa. Kolejni zawodnicy. O właśnie, teraz zatrzymujemy uczestników biegu rodzinnego. Uczestnicy biegu rodzinnego już za moment, ale teraz jeszcze start naszej sztafety Biegnij po nadzieję. Sztafety, którą doskonale znamy, która już jest wpisana w historię wrocławskich maratonów. To impreza charytatywna organizowana cyklicznie w ramach wrocławskiego maratonu. Celem jest zebranie na jak największej ilości środków na rzecz dzieci chorych na choroby nowotworowe. Chodzi o wyposażenie przylądka na dzieci nowej siedziby Kliniki Transplantacji Szpiku Onkologii Hematologii Dziecięcej we Wrocławiu. Każdy uczestnik sztafety jest darczyńcą opłaty startowej w wysokości 200 zł, która oczywiście wspiera cele fundacji. Sztafetę otworzy poseł Maciej Zieliński. Takie informacje przynajmniej udało mi się uzyskać. A przypomnę, że fundacja istnieje już 22 lata. I uczestnicy sztafety Biegnij po nadzieję właśnie teraz na linii startu. Brawa dla nich za ten szczególny dar, za to, że biegną. Oczywiście wpłacają też datek na konto fundacji, ale wspaniale tutaj podzielili się dzisiaj na kilometrowe odcinki i wszyscy biegną razem na linię mety. Myślę, że jeśli uczestnicy są już gotowi, mogą wystartować.
Uwaga, sztafeta Biegnij po nadzieję, ruszyli, brawa wielkie dla nich. Będą się zmieniać, ale wszyscy razem dobiegną do mety.
Do wspólnego biegania zaprasza PKO Bank Polski, sponsor generalny 31. Wrocław Maratonu. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Proszę Państwa, przygotowani uczestnicy biegu rodzinnego. Na czele widzę m.in. futbolistów Giants Wrocław. Widzę naszego srebrnego medalistę olimpijskiego Pawła Rańdę.
Aniołowie stróży nawet
Oni są tu dziś ambasadorami tego biegu.
moje słowa tam, gdzie jesteś ty.
Start biegu na milę olimpijską już za 2 minuty.
Ani zła nie zabierze tego mi, że tam, gdzie jesteś ty. Nawet gdy jest źle, dobrze jest. Nawet gdy mróz, nawet gdy śnieg sypie
1609 metrów mają do pokonania zawodnicy biegnący w biegu na milę olimpijską.
a w oczy nie narzekam, o, dobrze jest. Nawet gdy mróz.
A w biegu rodzinnym z numerem pierwszym Agnieszka Mierzejewska, mistrzyni Polski w maratonie. Wielkie brawa! Numer 1, tu oczywiście chodzi o rekreację. Tu nie chodzi o miejsce. Liczy się to, żeby każdy przebiegł dystans, żeby to była po prostu wielka i dobra zabawa. Policyjny motor poprowadzi uczestników biegu rodzinnego. A start waszego biegu już za minutę. Myślę, że wszyscy już gotowi. Przypominam też uczestnikom biegu rodzinnego, że po dotarciu na linię mety nie rozchodzimy się, zostajemy tu dziś razem z nami na pergoli Stadionu Olimpijskiego. Pani prezydent Anna Szarycz wystartuje was także strzałem z pistoletu skałkowego. Osoby o bardziej wrażliwych uszach, proszę o zatkanie, bo przy starcie biegu maratońskiego niektórzy ucierpieli, ale już odzyskali słuch. Jeszcze jeden uczestnik biegu maratońskiego i drugi ruszyli na trasę, brawa dla nich. Mają szansę doścignąć Kenijczyków.
Proszę Państwa, rozpoczynamy wliczanie. Pani prezydent Anna Szarycz wystartuje uczestników biegu rodzinnego. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start! I znowu niesamowity wystrzał, 3000 uczestników, Agnieszka Mierzejewska, mistrzyni Polski w maratonie, ale także wszyscy inni, którzy chcą tu razem z nami dzisiaj aktywnie spędzić niedzielę we Wrocławiu. Nie ma lepszego sposobu, to bieg rodzinny, bieg rekreacyjny, wszyscy w znakomitych czerwonych koszulkach, bieg rodzinny, Mila Olimpijska, rodzice z dziećmi i wszyscy teraz ruszają na trasę. 1609 metrów. Tu nawet pieski ruszyły też na trasę. Orkiestra Dęta Komendy Wojewódzkiej Policji pod batutą aspiranta sztabowego Marcina Świrskiego. Dzisiaj wam przegrywa, was też żegna i niebawem już pierwszych zawodników na linii mety pewnie zobaczymy. 1609 metrów. Brawa zwłaszcza dla tych najmłodszych, dla tych w wózkach, dla tych pchających wózki, dla tych, którzy biegną po raz pierwszy w biegu rodzinnym. Zachęcamy do tego, żeby ich też dopingować, żeby im bić brawo. To znakomity sposób na czynną, aktywną rekreację. Pozdrawiam nawet moich byłych sąsiadów, którzy pojawili się tu na trasie. Wielkie brawa dla wszystkich uczestników biegu rodzinnego. Na was też będziemy czekać, wam też będziemy bić brawo, gdy będziecie wpadać na linię mety. Niektórzy z trąbkami sami siebie dopingują, ale myślę, że to niekonieczne. Wszyscy bijemy im brawo i wszyscy gratulujemy tego startu i wszyscy na was tutaj będziemy czekać, oczywiście na linii mety. Kolejni zawodnicy biegu rodzinnego przebiegają linię startu. To oczywiście nie chodzi o miejsca, to oczywiście nie chodzi o czas. Chodzi o to, żeby przebiec ten dystans rekreacyjnie, żeby aktywnie spędzić niedzielę we Wrocławiu, towarzysząc niejako biegaczom startującym w 31. Wrocław Maratonie. I orkiestra oczywiście Komendy Wojewódzkiej Policji pod batutą aspiranta sztabowego Marcina Świrskiego żegna naszych uczestników biegu rodzinnego.
3000 osób. Musieliśmy zamknąć listę startujących, dlatego że bieg rodzinny cieszy się niesłabnącą popularnością. Wielkie brawa dla wszystkich uczestników. Jeszcze widzę niektórzy zawodnicy na linii startu. Pożegnajmy także tych, którzy teraz dopiero startują, wielkimi brawami. Będziemy czekać na was już niebawem na linii mety. I myślę, że już chyba wszyscy nie, jeszcze nie. Jeszcze grupa zawodników za moment przebiegnie linię startu. To już ostatni z tych, którzy zdecydowali się wziąć udział w biegu rodzinnym. 1609 metrów. Mila olimpijska przed nimi. Wielkie brawa dla wszystkich. Kolejni uczestnicy jeszcze przekraczają linię startu. Dziękujemy zaproszonym gościom, dziękujemy Bractwu Kurkowym. Oczywiście spotkamy się jeszcze z Państwem przy okazji dekoracji. Dziękujemy także Orkiestrze Komendy Wojewódzkiej Policji pod batutą aspiranta sztabowego Marcina Świrskiego. I teraz powoli z linii startu przenosimy się na pergolę. Zapraszam.